Cześć, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić w silniku jeden P czterdzieści Q M B obrotowy stator, tak żeby móc wyregulować kąt zapłonu, także zapraszam. Najpierw musimy zobaczyć, jak stator jest montowany. I fabrycznie stator jest w tej pozycji ustawiony, czyli tutaj mamy otwór oraz tutaj i przykręcamy śrubami. Nam zależy, żeby go do tyłu obrócić, czyli w ten sposób. Jak widzicie, możemy go sobie obracać. I co zrobić, żeby go obracać i jak to wyliczyć? Fabrycznie ma dwanaście trzynaście stopni przed górnym martwym punktem wyprzedzenie zapłonu przy wyższych obrotach niż trzy i pół tysiąca, ponieważ to jest ważne. I fabrycznie ten kąt jest przy małych obrotach niskich do pewnych obrotów zmieniony. Załóżmy, iż to jest nasze magneto i w tym miejscu jest wypustka. Iskra po przekroczeniu trzy i pół tysiąca obrotów pojawia się na samym końcu paska, a gdy są niższe te obroty, pojawia się przed końcem gdzieś w takiej odległości mniej więcej. Jaki to jest kąt, Wam nie powiem, aczkolwiek jest inny niż kąt na wyższych obrotach. I o co nam chodzi? Magneto można przestawić bez klinu na wale o dane stopnie i można tak jeździć. I nam chodzi o to, żeby ten kąt jeszcze był wcześniejszy, czyli stator musimy z tych pozycji tutaj przesunąć w ten sposób. O tyle oczywiście nie tam do dwudziestu, dziewiętnastu, dwudziestu jeden stopni przed górnym martwym punktem. To jest już tak naprawdę hardkorowo, aczkolwiek jeszcze bezpiecznie. Też zależy, jaki macie ustawiony squish i jaki stosunek jest stopnia sprężania dynamicznego, tak? Statyczne sprężanie to też Wam pokażę, aczkolwiek na statyczne sprężenie bym tak bardzo nie patrzył. I też ma wpływ, jaką macie objętość komory korbowej w silniku dwusuwowym. Ok. I my musimy to zrobić w ten sposób, żeby, już Wam pokazuję. Ja tutaj zrobiłem właśnie ten błąd. Nie przemyślałem tego. Te otwory tutaj, które są fabrycznie, widzicie? Gdy my przykręcimy na te otwory, to wtedy stator ma podparcie w tym miejscu i w tym miejscu, w tym miejscu i w tym miejscu. A ja to szlifowałem i patrzcie. W tym miejscu już nie mam podparcia, jest luka, więc stator tylko będzie się podpierał w tym miejscu. Co z tym się wiąże? Słabiej będzie trzymał, a gdy przesadzę z dokręceniem, tutaj to pęknie, ponieważ ta strona będzie bardziej naciskana, ta ma już opór, śruba się lekko przekrzywi i psz, I mamy lekko, widzicie, luźne to. Po zamontowaniu lepiej sobie tu dać dwa szczelinomierze w te luki. Dajmy przykład w ten sposób, tutaj, gdzie są śruby. Jeden tutaj, drugi tutaj, żeby to było wypośrodkowane, bo to ma wpływ na ładowanie i tak dalej. Tak, ma to wpływ. Musi być idealnie wyśrodkowane. Gdy będzie oddalone w jedną stronę, tutaj nie ma takiego luzu. Załóżmy, że jest taki luz. I cewki z jednej strony będą prawie że ocierać, a z drugiej strony będą oddalone. To tylko magnesy z tej strony będą bardziej ładować te cewki, a z tej strony już takiego ładowania nie będzie. To samo jest na impulsatorze, gdy bardziej oddalicie, jest słabszy sygnał, gdy przybliżycie, jest mocniejszy. Kiedyś zamówiłem, nie wiem do jakiego silnika to było, chyba stojący sto trzydzieści dziewięć F M B, magneto. Lekko większe średnicą było, nie było w ogóle ładowania i iskry. Także ma to wpływ. Żeby być jeszcze bardziej precyzyjnym, przed nawiertywaniem tych otworów, teraz macie zdjęcie, najpierw robicie kilka otworów, tylko muszą być idealnie w odległości tego seryjnego otworu. Czyli mierzycie średnicę otworu seryjnego, chyba jest osiem milimetrów. Mierzycie tutaj ściankę, załóżmy, że to będzie cztery milimetry, czyli osiem dzielicie przez dwa, wychodzi Wam środek otworu, plus cztery milimetry wychodzi osiem, tak? Bierzecie suwmiarkę, nastawiacie na osiem milimetrów, ustawiłem na dziesięć. Przykładacie tutaj i robicie krechę w ten sposób. I później w punktach naznaczacie kilka malutkich otworków małym wiertełkiem i później już wiertłem docelowym, czyli osiem milimetrów. Kolejno bierzecie frez bądź takie małe pilniki, nie żebym reklamował je. One dużo nie kosztowały, aczkolwiek są dużym mega ułatwieniem. I są ostre przede wszystkim, nie te tanie, które są tępe, po trzech razach już są do wyrzucenia. I szlifujecie te miejsca między otworami, żeby to wyrównać i macie już podstawę zrobioną. Kolejnym usprawnieniem, które można zrobić, zaznaczyć sobie tu środek tego otworu seryjnego. Robicie nacięcie i co dwa stopni robicie sobie nacięcie. Jak to zrobić? Bierzecie kartkę, tutaj mamy średnicę, załóżmy dwunastu centymetrów. Kartka papieru, środek, robicie okrąg czternaście centymetrów, dwa centymetry większy. I na tym okręgu kątomierzem robicie sobie kreski co dwa stopnie. Bierzecie linijkę, przykładacie, rysujecie kreski. Kolejno nakładacie ten stator w ten sposób. Tutaj uznajemy, że to jest zero. Naprawdę będzie dwanaście trzynaście stopni, ale dajemy zero.
I tutaj co dwa stopnie dremelem z taką cienką tarczą robimy sobie nacięcie. I mniej więcej już się orientujemy, ile stopni mamy wyprzedzenia zapłonu. Yy, także w dzisiejszym filmiku to by było tyle. Ja tutaj to spieprzyłem, ponieważ zrobiłem to za szerokie, jak widzicie, no i niestety przy przykręceniu to może pęknąć. Jeśli podoba Wam się filmik, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół, komentarz, subskrypcja i co tam chcecie. Ważna informacja, gdy przesadzicie z kątem wyprzedzenia zapłonu, macie moduł tuningowy ze stałym kątem wyprzedzenia zapłonu, ponieważ te tuningowe w większości nie mają regulowanego tego kąta wyprzedzenia zapłonu wstępnego, tak jak w przypadku seryjnych modułów, ale za to kręcą się wyżej. A seryjne moduły, w szczególności od Keewaya, gdy macie wydech wysokoobrotowy, no to niestety się Wam nie zakręci, będzie przerywać i będzie ten zapłon odcinać. Ważne jest to, żeby nie przesadzić z kątem wyprzedzenia zapłonu. Przesadzicie, silnik nie będzie umiał odpalić, kopka będzie odbijać, tłok będzie odbijać. W skrajnych przypadkach odpali Wam do tyłu, w drugą stronę, aczkolwiek w skrajnych przypadkach to się zdarza. Kolejna ważna rzecz, uważajcie, żeby nie było spalania stukowego. Spalanie stukowe jest wtedy, gdy kąt jest zbyt wczesny, temperatura tam przekracza wartości skrajne, mieszanka przed, przed ruchem tłoku do górnego martwego punktu samoistnie się zapala od temperatury i od ciśnienia. Ponieważ gdy wcześniej zrobicie zapłon, będzie wyższa temperatura, a co za tym idzie, będzie większa temperatura w komorze spalania i będzie spalanie stukowe, detonacyjne, tak? Gdy przesadzicie z tym zapłonem, występuje iskra, jest zapłon, tłok chce jeszcze do góry iść, ale nie pójdzie, bo jest zapłon i spycha go w dół. Jest to bardzo mocne uderzenie na korbowód, bardzo mocne siły działają na korbowód, dokładnie na stopę korbowodu i łożysko sworznia, no i taki silnik jest zniszczony. Dobra, także w dzisiejszym filmiku tyle. Na razie.